<clears throat> Jak spieprzył, lol. O, dziwne. A wiecie co? Zobaczmy. Nic to chyba nie dało. Myślałem, że coś z tymi oknami albo coś, nie wiem. Dobra. A nie wiem, w sumie mogłem zapisać. A wiecie, no dobra, już się nie uda. Dobra, tu jest jakiś znaczek. Aha, dobra, to jest ten czar. Lumos. Swoją drogą tak w więzieniu Azkabana zawsze mi się podobało w tym czarze, on to tak fajnie Harry wymawiał, tak, tak Lumos. Tak fajnie. I czekajcie, gdzie to się włączyło? Cholera. Nie patrzyłem gdzie. <clears throat> Teraz nie wiem. Chyba, o właśnie. Ile mamy fasolek? dwieście siedemdziesiąt. Nie za dużo, szczerze mówiąc. O, mamy już korę, fajnie. Jeszcze tylko zostało śluz gumochłonów. Będziemy mogli eliksir sobie zrobić. Bo jeden niestety jakimś dziwnym e, trafem zmarnowałem. Nie wiem, jak to się stało, ale okej. <clears throat> Okay. O, żabka. Dobra. Godzinka. Z tego wyjdę jeszcze, jeśli pozwolicie. Dobra. <clears throat> O, fioletowa fasolka tak słodko wygląda. Posuń się. Hmm. Tędy? A byłem. Aha, dobra. Tu jest jeszcze gwiazdka, <laughs> znaczy się fasolka. Mamy już trzy gwiazdki.
O. Właśnie tu wygląda, jakbym mógł się tylko zrzucić. Tyle. Pewnie się nie da. Nie. Nie ma sensu próbować, bo wiem, że to się nie uda. Tu jest bug. Widzicie? Znaczy nie bug do końca. Glitch, coś takiego. <clears throat> Dobra, zapisywanie. Skurcz. O. Czekajcie, bo... O, tam jest kora. Ale wiecie co, nie chcę się po nią iść. Więc trudno. Ej, to nie tu. Niech już będzie. A cholera, naprawdę mi się nie chce iść po tą fasolkę. O, muzyczka się jeszcze zrobiła taka dziwna przed chwilą. Dobra, już cztery gwiazdki.
A to jest chochlik kornwalijski.
O.
Bardzo męczące i denerwujące stworzenia. Jeśli cię dotkną, to zaraz ugryzą, więc ich unikaj. Rictusempra je oszołomi.
Wow, fajnie, zajebiście. Dobra. Tu nic nie ma. Chociaż jest. No, fajna komnata. A to jest taki duszek, czasem latają. Jest gwiazdka. Wow, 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 wow. Nie! A, dobra. Wyglądało, jakbyśmy się zabili. Ale przeżyliśmy to lepiej. Oczywiście. To jest fotel jakiś, kurwa. Wow. Czekajcie, chcę sprawdzić, czy, by się, czy to by się nie udało. Ale wątpię. Nie, bo to jest tak zrobione akurat, żeby się nie dało po prostu. Jeszcze raz.
No, czekajcie, jeszcze, jeszcze raz. Hm. Wiem, że się nie da, ale i tak będę sprawdzać. Nie, trudno. Mówi się trudno. Żyje się dalej. O, żółta też taka smakowita. Niebieska też. Ta już nie. Dobra. Come on, come on, come on. U. I to pewnie tu, no właśnie. Dobra. No jest spoko. Tu jest ta dziura ich taka. Dobra. No. Pię- piąta gwiazdka już chyba. O, siódma, wow. Jakiś taki nieobecny byłem. Ona już jest chyba tutaj zaraz pod nami. No. O. No na co mi ta platforma? E, no nie wiem. <clears throat> Dziwne. Hmm, dobra. No już.
Znakomicie, panie Potter. Ukończył pan wyzwanie Skurge. Czas, jaki panu pozostał, zostanie teraz przeliczony na punkty.
Zaraz się zacznie cotygodniowa ceremonia przyznawania punktów.
A ten jakiś głosik, lol. Ale to już naprawdę zjebany ten dubbing był teraz. Dobra, już nie będę nic więcej na jego temat mówił, bo cały czas o, o nim mówię. Spongifusa jeszcze nie mamy dalej, szkoda. Jakbym latał.
Witajcie. Nadszedł czas na kolejną ceremonię przyznawania punktów. Zobaczmy, który dom jest w tym tygodniu na czele. Hmm, najwyraźniej prowadzi Gryffindor. Harry, chyba czeka cię wizyta w pokoju nagród.
Dobra, ludzie, idę. Troszkę czasu mi zleciało, gdyż coś mnie zatrzymało, niestety. O, już znamy na przykład czar, możemy sobie tu teraz wejść. O. Tutaj znowu nie znamy. Tam schodzić nie będę, bo już nie wyjdziemy wtedy. Więc szybko się tu wrócę. Chociaż weszlibyśmy w sumie. Ale już niech będzie. Dobra, już. Dużo fasolek, naprawdę. Ja teraz tak nic nie mówię, bo nie ma akurat co komentować, tak naprawdę. Więc sorry za to.
Harry, chcę zobaczyć miejsce zbrodni. Filch pilnuje korytarza, gdzie zaczarowano jego kota, ale teraz go nie ma. Taka okazja.
No, więc musimy iść.
Uważasz, że Komnata Tajemnic naprawdę istnieje?
Ja wierzę w opowieść Flitwicka, nawet jeśli on sam nie wierzy. Nawet Dumbledore nie mógł odczarować pani Norris. Nie wiem, kto ją zaatakował, ale na pewno nie człowiek.
Jesteśmy na miejscu zbrodni. Chyba możemy się rozejrzeć, skoro już tu jesteśmy. A Filcha nie ma. Pamiętasz, ile wody było na podłodze? Skąd się tam wzięła?
Stąd. Zajrzyjmy.
Nie mogę tam wejść. To toaleta dla dziewczyn.
Nie przejmuj się, Ron, nikogo tam nie będzie. To łazienka jęczącej Marty. Straszy w toalecie. Jest zawsze nieczynna, bo Marta ma napady złego humoru i wszędzie rozlewa wodę.
Nie życzę sobie, żeby gadano o mnie za moimi plecami.
Ale kto może być dziedzicem Slytherina? Kto chciałby wystraszyć wszystkich ludzi nieczarodziejskiego pochodzenia z Hogwartu?
Draco Malfoy. Słyszeliśmy, jak nazwał Hermionę szlamą. Ale jak udowodnimy, że to on?
Trzeba by dostać się do salonu ślizgonów i wypytać Malfoja. Ale tak, żeby nie wiedział, że to my.
Ale to niemożliwe.
Potrzebne nam będzie trochę eliksiru wielosokowego. Przemienia człowieka w kogoś innego. Możemy zamienić Harry'ego w ślizgona. Nikt by się nie zorientował. Obawiam się, że dwa składniki ciężko zdobyć. Sproszkowany róg dwurożca i skórę bumslanga. Harry, będziesz musiał je zdobyć, żebym mogła zrobić eliksir.
A wiesz, skąd mogę je wziąć?
Róg dwurożca jest w zapasach Snape'a. Nie jestem pewna co do zrzuconej skóry bumslanga. Muszę sprawdzić w bibliotece.
Cudownie. Korytarze pełne paćki. Ale zabawa.
Mhm, dokładnie. Tak jeszcze z dziesięć minut nagramy i będziemy kończyć. Czekajcie, bo... Aha. A my wtedy poszliśmy tu.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Nie, dzięki.
To sala do lekcji eliksirów. Lepiej uważać na Snape'a.
I o to chodzi? Aha, on tutaj jest, kurwa. Ten se tu chodzi.
Alohomora.
Nie chcę się już tam iść, szczerze mówiąc. Hmm, gdzie ja tu mam iść?
Alohomora.
O, karta. Hmm. Nie wiem. Dobra, więc jednak nie tu. Chyba. Jeszcze tu jest jakiś przycisk. No, coś się otworzyło. No, coś ty zrobił, stary. Czekajcie, tu... Aha, tutaj. Nie wiem, to, tam jest jakieś przejście, chodźmy to sprawdzić. Jak nic nie będzie, to się wrócimy tam na główny i spróbujemy innych korytarzy.
Alohomora.
O, znowu karta. A, ładnie. Słabo, ale niech będzie.
Hej, Harry, chcesz coś kupić?
Nie. <clears throat> I mów do mnie Krzychu. <laughs> Dobra. Które z tych drzwi pewnie? Znaczy nie drzwi, tylko w sensie, że korytarzy. Dobra, nie chce mi się ludzie. Więc pójdziemy po prostu już szukać od razu. Hmm. O, sorry, musiałem się podrapać. O. Hmm. Aha, dobra. <clears throat>